W tym wideo są produkty, które Vlad i Niki pomogli stworzyć. O, Krystian! Nauczmy się instrumentów muzycznych.
Du.
Tada! To jest gitara. To jest pianino. To też jest pianino. To jest flet.
Puf, puf.
To jest akordeon.
Hej.
Pokolorujmy.
Da.
Chodź, chodź. Wow! To jest kaczka. Niebieski, pomarańczowy i zielony.
Ach, och. Och. Och.
Nie martw się. Och, mam pomysł. Wow! Wow!
Wow. Na, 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 na.
Chris, nauczmy się owoców.
Tak. Banan.
To jest śliwka.
Pomarańcza.
To jest gruszka. Chris, nauczmy się więcej owoców w grze. Hej, Chris, nauczmy się zwierząt.
Okej.
Kto to jest?
Mo.
Masz rację. Jak robi pies?
Hau.
Masz rację.
Hau, hau, hau.
Jak robi wąż? Jak robi lew? Aha. Zadzwońmy do zwierząt. O, cześć słoniu. Tak, fajnie, fajnie, super.
Halo?
To auto strażaka, ale robi hałas. To jest pociąg. Tu, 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 tu. Och, to samochód. A, B. A, B. C, D. C, D. E, F. E, F, F.
Okay.
Ale to śmieszne. Śmieszne. Pięć, pięść, palec, bum. Tak! Rodzice, mamy nową grę. Vlad i Niki Pianino. Dzieci mogą uczyć się instrumentów, samochodów, zwierząt i wiele więcej. Pobierzcie grę na App Store lub Google Play.